Hello to all my countrymen from Poland, from U S A, from England. A few things I recommend in Dublin. First of all, you get your shit straight. You know what you're doing. You gotta know what you're doing. If you have something to do, if you have a nice, nice, cushy place to settle here, that's the first thing. Rooms and apartments are fucking expensive. You're gonna bleep that out. They're expensive as hell. Uh, jobs, it's real easy to get, get a job here. If you can speak any language besides English, you'll get a job. Even if you can't speak English, you will get a job. It's not a thing. The problem here is the housing. The housing crisis has hit hard. Uh, you will pay, expect to pay seven, eight hundred for a room a month plus bills. Uh, expected earnings, I would say twelve to fourteen euro an hour as like an admin assistant. Yeah, uh, that should, that should do you fine. Uh, you get about five, six hundred a week. Uh, your first week goes towards housing, and then you've got three weeks to go on your own. And basically, if you're planning to come to Dublin, make sure you bring an umbrella.
Cześć Robert.
Cześć, Jacuś. Witam, witam.
Robert, wiesz co, ja właściwie nie wiem, w jakim ty języku mówisz, dlatego że twój angielski, tak zwany język angielski, jest zupełnie perfekcyjny.
No.
Gdzie ty się go nauczyłeś?
No, ja jestem urodzony w Chicago. Pochodzę z, ze Stanów. Pochodzenie mam polsko-niemieckie. Też mam, tam matka ma pochodzenie niemieckie, ojciec jest Polakiem z Wrocławia. No i jesteśmy w Dublinie, tak, tak.
A jesteśmy w Dublinie w tej chwili, w Irlandii. Czy ty jesteś Polakiem?
No, jestem, mam podwójne obywatelstwo, mam polskie, amerykańskie, tak.
Czyli jesteś Polakiem.
Czyli jestem Polakiem, tak.
I jesteś też Amerykaninem.
Tak, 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 oczywiście.
Zupełnie jak Kościuszko czy Pułaski.
No. No.
Powiedz mi, jaki jest twój język od urodzenia, ten, którego się pierwszy nauczyłeś?
Angielski.
Po angielsku. A w takim razie jak to jest, że tak świetnie mówisz po polsku?
Rodzice też się zaopiekowali tym, wiesz, no. Ja do dziesięciu lat jak miałem, to w ogóle tylko rozumiałem polski, ale nie chciałem rozmawiać, no więc mój ojciec postanowił, że będę się uczył polskiego i jak po angielsku do niego mówię, to on nie, nie odpowiadał do mnie, wiesz, więc...
Ale chyba ciągnie się do Polski, do Polaków, bo poznaliśmy się właśnie w grupie Polaków.
Tak, tak, wiesz co, no, no. Tak, w grupie Polaków w Dublinie, no.
No wiesz to lepiej ode mnie, ale powiem ci komplement, że mówisz absolutnie perfekcyjnie po polsku.
No, to znaczy ja znam cztery języki, bo tam trzy z urodzenia, a hiszpański to się uczyłem w szkole, to wiesz, drugi narodowy język w Stanach, nie?
Robert, jesteś Polakiem, Amerykaninem, ale mieszkasz, jesteś w Irlandii.
No. No.
Opowiedz, jak to się stało, że zza oceanu przyjechałeś tutaj.
E, to znaczy, słuchaj, e, parę takich sytuacji, wiesz, bo ja w wojsku służyłem też w Stanach, nie? Służyłem w, w marynarce.
Jaki masz stopień?
E, ja miałem E cztery, Lance Corporal, kapral.
Aha, rozumiem.
No, y...
A powiesz cokolwiek o tej służbie, czy to jest zakazane?
no mogę, nie, mogę ci powiedzieć o służbie.
Byłeś kotem? Tam też jest się kotem? Czy wiesz, co to znaczy być kotem w wojsku?
Yy, wiem, co to jest kot, yy, Ale takie dostajemy brandy.
O, wow.
O,
Co to jest?
to jest brand tak zwany, że jesteś yy, po unitarce. Jak już zdasz unitarkę, dostajesz, yy, wychodzisz tam z kolesiami, no i wiesz, wariactwo jest y, oczywiście, no i każdy dostaje jakiś tam tatuaż y, z marynarki, co, co mu się podoba. Akurat mieliśmy zakazane, że U S M C czy Army czy coś, no to dostajesz po prostu symbole, nie?
Ale to jest taki tatuaż jak gdyby no, nieoficjalny, nikt nie zmusza nikogo.
To jest y, oficjalny, nieoficjalny, coś, wiesz, w sensie, wiesz, takie, że byłeś veni vidi vici, nie?
A co z tymi kotami?
A z kotami, no to no w Polsce to jest, kurczę, chyba podstawowy, tak jak, <laughs> tak jak ten, tak jak Nie, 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 nie ma, nie ma.
Ja wiem, ale czy w Ameryce właśnie tak jest? Czy też się goni kota?
Właśnie nie ma.
A ile lat trwa służba?
Cztery.
O, cztery.
Cztery lata, tak.
To teraz wiemy, dlaczego Ameryka rządzi. Czy trudna jest ta służba?
To znaczy w marynarce akurat masz cztery lata, w armii masz dwa lata, podpisujesz kontrakt na dwa lata, minimum jest dwa lata, nie?
A ta służba w marynarce na czym polega? Czy to się odbywa na okręcie?
To jest, słuchaj, no rodzice wtedy, w tym czasie moje rodzice nie byli już, wiesz, tam ustawieni milionerzy, no i żeby na, na, na szkoły dostać jakieś pieniądze, no to kupę pieniędzy kosztuje, nie? Więc na takiej zasadzie, że moje rodzice nie stać było płacić pięćdziesiąt tysięcy rocznie na szkołę, no to ja nie miałem wyjścia, tylko albo, albo praca, albo, wiesz, albo wojsko, nie?
A czy, nie wiem jak to powiedzieć, grozi ci? Czy ci grozi powołanie? Czy albo czy zasługujesz na powołanie?
No, to znaczy jak będzie draft tak zwany po angielsku, no to tak, to mogą mnie, mogą mnie ściągnąć, no ale nie będą ściągać ludzi po całym świecie, tylko wiesz, by, byłych, yy, byłych służbistów, nie?
Robert, wracamy do Irlandii. Jak to się stało, że jesteś tutaj?
No. Słuchaj, ja w Irlandii, ja pracowałem, yy, Irlandia, ogólnie ja mieszkałem w Anglii yy, przez piętnaście lat, tam mam yy, ex-żonę, mam dziecko tam. No i stało się tak, że moja firma mnie wysłała do Irlandii. Była firma Eddie Stobart's, ja w transporcie, w logistyce pracuję. No i wysłała mnie do Irlandii, tutaj do firmy. No i tak, wiesz, akurat zmiana państwa ten, zacząłem trochę balować, poznałem inną dziewczynę, wiesz, zostawiłem swoją kobietę, wszystko i wiesz, wylądowałem w Irlandii, no.
Czy jesteś tutaj służbowo?
Nie, nie. Ja teraz przyleciałem zrobić właśnie, ja, ja przyleciałem z Hiszpanii, bo w Hiszpanii, w Madrycie mieszkałem tam półtora roku, no i zro-, zrobić sobie certyfikat tutaj, żeby uczyć angielskiego, nie? To się nazywa T E F L Certificate, uh, Teaching English as a Foreign Language.
Podróżujesz dużo po świecie.
Tak, tak.
Czy czujesz się obywatelem świata? Czy czujesz się kosmopolitą?
To znaczy, to jest takie, tak jak w Stanach masz też takie non-service agents, że ludzie po prostu nie przestrzegają reguł, ani paszportów, ani nic, nie? E.
Opowiadaj o Irlandii, jak tutaj jest.
E, Słuchaj, dwa tygodnie temu jeszcze miałem pracę, miałem mieszkanie, wszystko, no a w ciągu dwudziestu czterech godzin się wszystko tak zrypało, że wiesz, y, straciłem mieszkanie, bo landlord prawdziwy przyszedł i powiedział, że niestety, ale to jest moje mieszkanie. Ja nie wiedziałem, że y, twój obecny landlord y, wynajmował pokoje. No i zostałem wyrąbany z domu. Mieszkałem w hostelu tutaj y, tydzień czasu, dojeżdżałem do pracy y, na, na Blanchardstown. No i akurat tak wyszło, że wiesz, y, z bagażami, z wszystkim, kurczę, nie mogę codziennie do pracy chodzić. No i wiesz, powiedziałem z tą pracą już kij, nie? No, coś innego sobie załatwię, nie?
Ale wiesz co, to chyba jest niemożliwe w Polsce, mi się wydaje, żeby świat się zawalił, żeby życie się posypało w ciągu dwudziestu czterech godzin.
To znaczy, wiesz, tutaj masz, w Irlandii jest tyle, że masz tą zapomogę socjalną. W Polsce y, mieszkałem osiem miesięcy i nie widziałem tego w ogóle. Tutaj masz, wiesz, jak jesteś na przykład bezdomny, no to idziesz do councilu, jakieś tam łóżko ci dadzą, żeby nie, nie, nie zamarzł, nie?
Czy ty jesteś w tej chwili bezdomnym?
No jestem bezdomny, ale mi dali hostel właśnie tutaj niedaleko. E, to jest bezpłatny, no ale tam jest, wiesz, no jak hostel. Ludzie z więzienia wychodzą, ludzie z problemami, wiesz, z nałogami i tak dalej. Masz dużo takich, wiesz, co narkotyki używa i tak dalej, no i jakoś musisz się pogodzić z tym, nie?
To trochę nie twój świat.
No nie, nie, w ogóle.
Wspomniałeś o Polsce, że byłeś tam osiem miesięcy. <clears throat> Czy byłeś też w Polsce innymi razy?
No.
I ile razy byłeś w Polsce?
Nie, nie, ja w Polsce to byłem kupę razy, tylko na wakacjach. Ja nigdy nie mieszkałem w Polsce. Pierwszy raz to byłem w, w celach zamieszkania, co brat zginął, żona i mój wujek w tym samym czasie, no to zdecydowałem, yy, wiesz, nie, nie gonić już za tymi pieniędzmi i mówię, będę mieszkał na, na lajcie w Polsce, to co miałem odłożone, no to wziąłem do Polski, to akurat z Irlandii tutaj.
Bardzo mi przykro, wspomniałeś o tym przed wywiadem.
No i na kołach, wiesz, samochodem wróciłem do Polski. No i osiem miesięcy tam byłem. Pracowałem tak samo w branży T S L, transport, spedycja, logistyka. No i akurat nie starczało mi na rachunki.
Skąd ja to znam?
No, jest y, bardzo ciężko było z tego powodu, że no dwa i pół tysiąca płaciłem za mieszkanie, trzypokojowe. Yy, prowadziłem tak zwane home office, że wszystkie auta tam sobie ładowałem z domu, yy, wiesz, przy laptopie. No i akurat, no i nie starczało, po prostu nie starczało mi na nic, nie?
Taki hot desk.
No tutaj nawet, że jestem homeless, no i te dwieście euro, co ci dadzą tygodniowo na życie, Masz łóżko bezpłatne, no jakoś to wiesz, tam próbuję, wiesz, yy, skonsolować, ale
Wiesz co, Robert, wiele wątków. Zostańmy jeszcze chwileczkę przy Polsce. Co byś radził Polakom, którzy są właśnie w takiej sytuacji, jaką ty opisałeś? Nawet są w dużo gorszej sytuacji, wiesz? Mi się wydaje, że jeżeli płaciłeś dwa i pół tysiąca za, za mieszkanie, no to musiałeś sporo zarabiać.
tak, tak.
Polacy chyba mniej zarabiają.
No ja miałem trzy i pół tysiąca złotych na, na miesiąc, to tam tysiąc, tysiąc złotych ci zostawało miesięcznie, yy, wiesz, na jedzenie.
Okej.
No ale idziesz do sklepu, tutaj idź na przykład yy, w Irlandii sobie idź kup masło, no to cię kosztuje dziewięćdziesiąt centów, no to jest niecałe, nie, niecałe cztery złote, nie? A w Polsce dwanaście złotych za masło, no to trzy razy tyle, <laughs> no tak.
A zarobki tutaj są dużo większe niż tam. Co byś radził Polakom?
Ja bym radził, no co, jeśli się wybierają do Irlandii, no to to jest Irlandia, Dublin to jest najdroższy kraj i najdroższe miasto w Unii Europejskiej. Bądź przygotowany, że płacisz za mieszkanie, no minimum osiemset euro musisz dać za pokój.
Za jaki okres? Za miesiąc.
No za miesiąc. Plus tam rachunki, jeśli tam wymaga landlord. Yy, co jeszcze? Język angielski, no na podstawie takiej, żebyś rozumiał się płynnie z szefem i z tym, bo inaczej raczej nie masz. Za zasoby finansowe, no to musisz mieć, no ten miesiąc do przodu musisz mieć. Tygodniówki, no to wiesz, numer P P S musisz zrobić sobie szybko, żeby nie płacić tych podatków emergency. E, no i jak najwięcej polskiego jedzenia sobie przywieźć, bo to jest cholernie drogo.
Wiesz co, ale zapytam cię, bo jesteś ekspertem, jeżeli chodzi o język angielski. Czy możesz więcej powiedzieć o wymowie, o wymowie, o wymowach języka angielskiego, o akcencie w różnych częściach świata?
Mhm.
Powiedziałeś, że Polak powinien znać angielski. Czy ciebie Irlandczycy rozumią?
Tak, tak.
A ty ich?
Tak, po moim akcencie od razu Irlandczycy wiedzą, że ze Stanów, że Yank, nie? Yankee.
Janki. Czyli ty jesteś Janki po prostu.
No. No, Jankes.
Wydaje mi się, że, że zasługujesz na dużo więcej niż na hostel i na bezdomność czy bezrobocie w Irlandii. Jaki masz plan?
No wiesz co, ja tylko się odkuję, kurczę, tutaj trochę z tego, no i wiesz, ja tam pracę, wszystko to ja mogę w każdej chwili sobie załatwić, tylko że chodzi w tym hostelu, co ja jestem, codziennie trzeba wychodzić z hostelu do dziesiątej rano, no i wszystkie bagaże musisz ze sobą brać. No to ja mam bagaże w jednym hostelu, tutaj mam zostawione, wiesz, gdzie płacę, w drugim hostelu mam bagaże, no i nie będę do pracy chodził z bagażami, więc podstawa, nie, podstawa to jest jakiś pokój załatwić pierw.
Czyli to jest sytuacja przejściowa.
Żeby zostawić rzeczy i wtedy, wiesz, z pracą, z pracą nie ma problemu.
Przed tobą jest właściwie cały świat otwarty. Czy możesz wrócić do Stanów?
Tak.
I co o tym myślisz, o takim pomyśle, żeby wrócić do swojej ojczyzny?
W tej chwili nie mogę wrócić do Stanów, to znaczy mogę, tylko że moi rodzice wracają po czterdziestu dziewięciu latach do Polski ze Stanów.
Aha.
No i jest taka sytuacja, że ja w Europie jeszcze muszę tutaj trochę być. Jeszcze mam y, wszystkie pomniki do postawienia w Polsce bratu, żonie i, i ten, i wujkowi. Y, sytuacja nie jest akurat ten super, no ale muszę być w Europie, bo ja jestem jedynym takim wtykiem. Rodzice nie mają tutaj rodziny też w Europie, więc ja, ja tam załatwiam, pomagam i ten.
Spotkała cię straszna tragedia. Czy mógłbyś powiedzieć kilka słów na ten temat?
To znaczy, tak, moja żona miała raka. Yy, walczyła z tym przez siedem lat. Yy, przerzut się dostał yy, na wnętrze. Dostała na żołądek, wątrobę. No i yy, akurat w tym czasie, co brat akurat w Stanach też prowadził duży, duży interes. Yy, no i mój brat zdecydował, on w ogóle to on brał antydepresanty, Zoloft i Xanax. Jeszcze pił wódkę, pił alkohol po prostu i dostał blackout. Na tym się skończyło, że coś mu do głowy walnęło. Zostawił mi filmik na telefonie, siedemnaście minut, dlaczego to zrobił. No i powiesił się w Stanach. Żeby sprowadzić go ze Stanów, ciało i wszystko, no to było dwadzieścia jeden tysięcy dolarów. siedem dni czekania, dzwonienia po ambasadach i, i wszystkich. No i akurat tak się złożyło, że w ciągu trzech miesięcy y, poszła moja żona, pierw, później brat i dwa tygodnie po bracie wujek. No i wszyscy do Polski. <laughs>
Czyli to było kilka zdarzeń, to nie był jeden wypadek, tylko po prostu tak się złożyło.
Nie no, to było kilka, kilka zdarzeń, tak.
I wszyscy po śmierci wracają do Polski.
No. To znaczy po śmierci brata i żony yy, zmieniły mi się obiektywy, tak, tak zwane yy, goal.
Mhm.
Że nie będę szukał tych pieniędzy, nie będę ganiał za pieniędzmi, tylko będę zwiedzał jak najwięcej, bo nikt mi tego nie zabierze.
A wspomniałeś też o żonie i o dziecku w Anglii, czy to, to jest...
Tak, tak. Ja, ja mam, to, to nie jest żona, to była narzeczona. Yy, narzeczona w Anglii. No i tak akurat się zdarzyło, że jak byłem w Irlandii, poznałem inną dziewczynę, tam zacząłem z nią chodzić i tak dalej. No i razem wszystko robiliśmy, no ale okazało się, że ona poszła na boki, jak byłem w, w Hiszpanii, także a tutaj jest właśnie pogrzeb brata.
Bardzo mi przykro, Robert, naprawdę bardzo mi przykro, że taka tragedia ciebie spotkała.
No, tutaj akurat filmiki, co mi nagrał, zanim, zanim zrobił to, co zrobił.
Czy cała Europa stoi przed tobą też otworem? Czy jako Amerykanin możesz w każdej chwili wjechać do każdego kraju Unii Europejskiej?
Tak, mogę, mogę, no. Mogę. No.
I w takim razie co planujesz? Mówisz, że już nie będziesz gonił za pieniędzmi, że nie będziesz...
Nie no, zobaczymy, ta sytuacja przewieje, wiesz, pójdzie swoją stroną jakoś, wiesz, otrząsnę się już i ten.
Robert, bardzo dziękuję ci za rozmowę i za to, że zechciałeś podzielić się swoją opinią na temat Irlandii.
No. Oczywiście, oczywiście, panie.
Będę trzymał kciuki za ciebie, żeby wszystko poszło jak najlepiej.